Cześć i witaj w Mega Mind. Dzisiaj powiem Ci, po czym poznasz, że ktoś zazdrości Ci dużo bardziej, niż przyznaje. Te sygnały są subtelne, ale bardzo pewne. Pierwszy znak to minimalizowanie Twoich sukcesów. Mówisz o czymś, z czego jesteś dumny, a ta osoba odpowiada, e, to nic takiego, każdy by tak potrafił. To nie jest obiektywna opinia, to obrona ich ego. Drugi sygnał to fałszywa gratulacja. Ton jest miły, ale mimika zimna. Mówią super, ale brwi idą w dół, a usta się nie uśmiechają. Ciało zawsze zdradza prawdziwe emocje. Trzeci znak to bierne podważanie. Ktoś nie krytykuje cię wprost, ale wrzuca drobne szpikulce. No zobaczymy, ile to potrwa. Fajnie, ale pewnie miałeś szczęście. To typowe dla ukrytej zazdrości. Czwarty sygnał to nagła zmiana zachowania, gdy osiągasz coś ważnego. Osoba, która była blisko, zaczyna się dystansować albo wręcz odwrotnie, interesuje się tobą aż za bardzo. Zazdrość rzadko zostawia relacje takie same. Najważniejsze, zazdrosna osoba patrzy na twoje życie jak na lustro. To nie ty jesteś problemem, tylko to, że przypominasz jej o tym, czego sama nie zrobiła.